Kupiłeś nowy Samsung Galaxy T. Trzy rzeczy musisz zrobić natychmiast na swoim urządzeniu. Już Ci pokazuję. Odblokowujesz, dajesz do ustawień, przesuwasz do zakładki wyświetlacz, przesuń dalej w dół i udaj się w stronę sekcji rozdzielczość ekranu. Ustaw najwyższą dostępną wartość, jaką masz na telefonie. Domyślnie wcale nie jest ustawiona najwyższa. Pamiętaj, że będzie to miało istotny wpływ na zużycie baterii w Twoim telefonie, ale też jakość obrazu będzie najlepsza. Ponownie do ustawień, wyświetlacz. Odpalasz płynność ruchu i zmień ze standardowej, która wynosi zaledwie 60 Hz, na adaptacyjną, dzięki czemu będziesz miał super płynne odświeżanie, tak aby w pełni wykorzystywać pełen potencjał ekranu AMOLED technologii LTPO, który umożliwia odświeżanie na poziomie 120 Hz. Klikasz zastosuj. Przesuń w dół do centrum sterowania i odpal tryb ciemny jako motyw główny w systemie. To nie tylko walor estetyczny, ale przyczyni się w sposób znaczący do wzrostu osiągów czasu pracy na baterii. W tym trybie piksele są wyłączone. Później podziękujesz.